Postanowiłam dziś przywitać się z Państwem radiowo. Minęła godzina dziesiąta trzydzieści, to jest scena BE VALUE, Kongres Społeczno-Gospodarczy Polska Moc Biznesu. Ja nazywam się Klaudia Nawrocka-Pawlik. Dzień dobry, zapraszam. Do godziny osiemnastej trzydzieści proponujemy tutaj na tej właśnie scenie Państwu szereg ciekawych tematów. E, zaczniemy od rozwoju i potencjału drzemiącego w regionach. Później zajrzymy na moment w nieznane rejony mózgu i temat neuroprzywództwa się pojawi. Później zatrzymamy się przy różnorodności w kontekście rozwoju demokracji w Polsce i na świecie. Skupimy się także na dobrostanie pracowników i ochronie zdrowia psychicznego, by na koniec sprawdzić obszar gospodarki obiegu zamknię-, zamkniętego i piąty wymiar recyklingu. Muszę Państwu przyznać, że ten ostatni temat szczególnie ciekawy, bo u nas napięcie trochę jak u Hitchcocka będzie rosło. Tak więc zachęcam, by Państwo za-, zaczęli z nami dzień, wypili poranną kawę, potem przez cały dzień byli z nami również i zamknęli ten dzień w bardzo miłym towarzystwie. A już teraz o takie oficjalne otwarcie naszej sceny BE VALUE poproszę Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego. Panie marszałku, zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. BE VALUE, być wartościowym. Myślę, że to jest bardzo istotne przesłanie. Natomiast jeżeli chcemy mówić tutaj o wykorzystaniu wszystkich potencjałów, to trzeba powiedzieć, że budujemy od trzydziestu pięciu lat państwo na pewnych uniwersalnych wartościach, takich jak solidarność, jak samorządność i jak pomocniczość. Na tych zasadach też są zbudowane wspólnoty europejskie. To w Traktacie Europejskim jest informacja mówiąca, informacja, założenie, że będziemy realizowali w ramach Unii Europejskiej politykę subsydiarności, czyli pomocniczości. I myślę, że to jest istota i założenia, jak wykorzystać wszystkie potencjały wspólnot lokalnych i wspólnot regionalnych. Bo w istocie państwo składa się z, ze wspólnot, od tej najmniejszej wspólnoty, od rodziny, poprzez sołectwa w środowisku wiejskim, Rady dzielnic czy rady osiedli w miastach, gminy, powiaty, wreszcie województwa, czyli, czyli regiony. Na zasadzie polityki regionalnej zbudowana jest też fundamentalna polityka Unii Europejskiej, jaką jest polityka spójności. No właśnie ona polega na tym, aby wykorzystać wszystkie potencjały i lokalne, i też na poziomie regionalnym. Zadaniem regionów w polskiej rzeczywistości, a przypomnę, że zostały stworzone po to, aby realizować właśnie politykę unijną, po to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku powołano silne województwa w Polsce, aby też móc wykorzystać to, co w polityce spójności jest istotą, czyli wyrównywanie rozwoju. Tutaj trzeba powiedzieć, że w polskiej rzeczywistości czterdzieści ponad procent środków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i Europejskiego Funduszu Społecznego jest wydatkowanych na poziomie województw, czyli na poziomie regionalnym, bo to zarządy województw pełnią funkcję instytucji zarządzających. Warto sobie uświadomić, proszę Państwa, bo mamy dwudziestolecie naszego członkostwa w Unii Europejskiej, że ta nasza obecność to jest olbrzymi czynnik rozwojowy. I oczywiście nie chodzi tutaj o tylko o pieniądze w funduszach europejskich, chociaż po zapłaceniu należnych składek Polska w ciągu tych dwudziestu lat jest netto beneficjentem w wysokości stu siedemdziesięciu miliardów euro. Te pieniądze zostały wprowadzone do polskiej gospodarki, do polskiej przedsiębiorczości, do polskich samorządów na inwestycje i te duże, i małe. Praktycznie nie ma gminy, nie ma też, myślę, instytucji, które w jakimś stopniu nie skorzystałyby ze środków europejskich. Olbrzymie środki też popłynęły do świata nauki, do świata badań, również do polskich i mazowieckich przedsiębiorców. I oprócz oczywiście Unii Europejskiej i tych pieniędzy unijnych, no to niezwykłą wagę mają, mają nasze aktywności, nasza działalność. Mam tutaj na myśli oczywiście przedsiębiorczość. Mazowsze jest takim przykładem olbrzymiego, bardzo dynamicznego rozwoju naszych firm i przedsiębiorstw. Na koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Mieliśmy zarejestrowanych ponad milion mikro, czyli jednoosobowych, ale też małych, średnich i dużych przedsiębiorstw. One wytwarzały ponad siedemset jedenaście miliardów produktu krajowego brutto. Mazowsze jest pod tym względem liderem i blisko dwadzieścia trzy procent polskiego P K B to właśnie Mazowsze. Oczywiście trzeba też powiedzieć o całym sektorze rolniczym, przetwórstwa rolno-spożywczego, bo to ten sektor jest na przykład liderem, jeżeli chodzi o eksport polskich i mazowieckich towarów. Czyli wracając do tej idei, jak wykorzystać potencjał, to musimy wykorzystać potencjał drzemiący po pierwsze w każdym z nas, po drugie potencjał naszych wspólnot lokalnych, naszych przedsiębiorców, naszych rolników, naszych usługodawców, wszystkich tych firm, które eksportują, bo dziś jesteśmy konkurencyjni na rynku, a większość naszego polskiego eksportu lokujemy właśnie w Unii Europejskiej. Tu warto też wspomnieć, że największym naszym partnerem handlowym są Niemcy. Czasami słyszymy jakieś krytyczne opinie o naszych partnerach niemieckich, ale bądźmy szczerzy, bez rynku niemieckiego bardzo ciężko byłoby rozwijać naszą przedsiębiorczość. Obecność w Unii Europejskiej to również możliwość inwestycji zagranicznych. W województwie mazowieckim trzydzieści pięć tysięcy firm jest z kapitałem zewnętrznym. Oni lokują u nas dlatego swoje aktywa, że wierzą, że zakończy się to sukcesem i korzyściami konkretnymi dla nich w sensie biznesowym. Proszę Państwa, ale oczywiście rozwój regionalny i potencjały regionalne to nie tylko te, mówiąc obrazowo, pozytywy. Niestety jesteśmy świadkami, zresztą jak większość regionów europejskich, również problemów. Podstawowe problemy, jakie się pojawiają, no oczywiście w chwili obecnej to bezpieczeństwo. To bez wątpienia jest związane z wojną w Ukrainie i mówimy tutaj o bezpieczeństwie militarnym, ale z drugiej strony byliśmy świadkami pandemii, więc koniecznie trzeba mówić o bezpieczeństwie zdrowotnym. No, jeśli mówimy o obszarze bezpieczeństwa, to bez, bez wątpienia szalone ceny energii, które uległy destabilizacji, powodują, że trzeba mówić o bezpieczeństwie energetycznym.
Więc wszystkie te wymiary bezpieczeństwa, również bezpieczna żywność, to są elementy, które no, zależą w dużym stopniu od tego, co realizują na przykład samorządy na poziomie gminnym, powiatowym, wojewódzkim, co realizują przedsiębiorcy. Drugi problem, który w tej chwili w Europie spędza właściwie nam wszystkim sen z powiek, to są problemy demograficzne. To jest zjawisko po pierwsze niskiego przyrostu naturalnego. Widzimy, jak w ostatnim czasie ten wskaźnik urodzeń jest na poziomie jeden przecinek dwanaście setnych. No po to, żeby zapewnić naturalną powtarzalność czy odrodzenie społeczeństwa czy populacji, no to przynajmniej powinien wynosić dwa przecinek jeden, czyli każda rodzina powinna mieć przynajmniej dwoje dzieci. Niestety tak nie jest. Dochodzi ponadto do wyludniania tych terenów oddalonych od dużych ośrodków miejskich, czyli dochodzi do migracji wewnętrznej, polegającej na tym, że ludzie migrują do dużych ośrodków miejskich, w przypadku Mazowsza do metropolii warszawskiej i nawet nie tyle do Warszawy, co do tych powiatów otaczających. Z pięciu i pół milionowej populacji naszego województwa trzy miliony mieszka w, mieszka w obszarze metropolitarnym, czyli w Warszawie i dziewięciu otaczających powiatach. Na pozostałym terenie mieszka pozostałe dwa i pół miliona, dwa i pół miliona obywateli. <clears throat> Proszę Państwa, no, z migracjami też wiążą się nie, pewne niebezpieczeństwa. No, widzimy, jak w całej Europie pojawia się problem niekontrolowanej migracji z krajów północnej Afryki czy migracji z Azji. To powoduje, że społeczeństwa stają przed coraz większymi wyzwaniami polegającymi na tym, że trzeba tym ludziom, no również uchodźcom z Ukrainy, zapewnić no, przynajmniej elementarne warunki do życia, do adaptacji, do aklimatyzacji, do tego, żeby rozpoczęli pracę zawodową, żeby mogli kształcić swoje dzieci. I to jest jeden z największych dzisiaj wyzwań cywilizacyjnych. Oczywiście ma to związek również ze zjawiskami kryzysu klimatycznego, bo bez wątpienia ci ludzie z północnej Afryki migrują dlatego, bo poszukują miejsca, gdzie w ogóle da się żyć.
Następny problem, który jest związany z rozwojem społecznym, gospodarczym, to problem ubóstwa. W bogatej Europie jednak dwadzieścia procent obywateli, czyli około, można powiedzieć, osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu milionów ludzi, żyje dość skromnie, a pięć procent, czyli około dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów, żyje w skrajnym ubóstwie, bo mimo tego, że Europa jest uznawana za obszar dobrobytu, no to obszary biedy i ubóstwa ciągle są obecne. W związku z tym potrzebne są polityki i na poziomie krajowym, ale też na poziomach regionalnych po to, żeby tym problemom, tym problemom przeciwdziałać. Jeśli na to spojrzymy w sposób taki globalny, to widać wyraźnie, że bez mądrej, świadomej polityki na poziomie lokalnym, na poziomie naszych wspólnot i też na poziomie regionalnym nie jesteśmy w stanie pokonać tych wszystkich wyzwań i tych wszystkich barier. Ja osobiście jestem przedstawicielem polskich regionów w takiej instytucji doradczej Unii Europejskiej, jaką jest Europejski Komitet Regionów. Są tam przedstawiciele z wszystkich dwudziestu siedmiu krajów Unii Europejskiej i jest nas trzysta pięćdziesiąt osób, są burmistrzowie, wójtowie, są radni różnych kategorii samorządów. Reprezentujemy te dwieście, ponad dwieście sześćdziesiąt regionów europejskich i cały Komitet Regionów jednoznacznie opowiada się za pomocniczością, czyli subsydiarnością, czyli jak największą decentralizacją, jak największym oddaniem władztwa i decydowania o wszystkich właściwie politykach Unii Europejskiej na ten poziom, poziom lokalny. No, wyobraźmy sobie rozwiązanie problemu chociażby czystego powietrza. Przecież bez udziału gmin, bez udziału poszczególnych obywateli nie da się wymienić tych setek tysięcy tych fatalnych pieców, które emitują i pył, i gazy cieplarniane. Więc widzę, że tutaj pan mi pokazuje pomału, że powinienem finalizować moje wystąpienie. Więc konkluzja jest następująca. Mądre, dobrze zarządzane państwo opierać się powinno na samorządzie, na właśnie samodzielności wspólnot, na solidarności między poszczególnymi kategoriami samorządów na, i na pomocniczości od poziomu rodziny poprzez te wszystkie wspólnoty, wspólnotę gminną, powiatową, wojewódzką, wspólnotę narodową, jaką jest Polska, i kończąc na tej wspólnocie, jaką jest Unia Europejska. Dziękuję bardzo.
Pan marszałek na początku swojego wystąpienia powiedział o wartościach i te wartościa, wartości będą łączyły się z hasłami pojawiającymi się przez cały dzień trwania naszego kongresu na scenie BE VALUE właśnie. Te hasła to równość, równowaga, sport, kultura, ale także lokalne społeczności i odpowiedzialność społeczna. Siły regionu, o której w, również mówił pan marszałek, będzie dotyczył pierwszy panel dyskusyjny, na który już teraz Państwa serdecznie zapraszam. Jego tytuł to Siła regionu, jak wspierać i wykorzystać lokalny potencjał. Poprowadzi go dla Państwa Piotr Witwicki z Polsat News. A zaraz po nim keynote Neuroprzywództwo Mózg na czele Magdaleny Huczek-Makowskiej ze Stowarzyszenia Profesjonalnych Mówczyń i Mówców. Ci Państwo, którzy tutaj z nami są obecni na P G E Narodowym, znają już nasze pozostałe sceny. To jest scena Be Safe, Be Smart, Be Ready i Potok Społeczny. A tych, tych z Państwa, którzy oglądają nas na urządzeniach, na swoich urządzeniach, zapraszam też do zapoznania się właśnie z treściami, które na tamtych scenach się pojawiają. Choć będzie mi bardzo miło, jak najdłużej zostaną Państwo ze mną. Do zobaczenia.